Dziś chcę zaprezentować Jolkę, trochę różniącą się od innych jolek, po prostu tym, że w kolorowych polach mają być wpisane pary słów o pięciu wspólnych literach. Dla ułatwienia podane są tylko litery, wszystkie ujawnione litery U. Jak te litery w kolorowe pola, jak wpisać podwójne litery, zobaczymy, jak rozwiążemy, wpiszemy te wyrazy, które będą pojedyncze. Zobaczmy, jakie mamy wyrazy, jakie określenia. Świnka pełna monet, no to na pewno skarbonka. Rzymski bóg miłości to Amor. Napis umieszczony nad tekstem, no to może być jakiś nagłówek na przykład. Szorował go majtek, to pokład. Po prostu szukajmy, które wyrazy będą zawierały literę U i wtedy wpisywać będziemy. Ścięcie się krwi, no to jakiś zakrzep, może pod pierwszym piętrem, no to będzie parter, nagana reprymenda, no to może być bura. No i właśnie tu mamy już pierwszy wyraz, będziemy mogli wpisać, bo skoro jest drugie U, to tylko w tym miejscu może wystąpić bura. Więc nagana, no to już zapiszemy. Tworzą pachnący bukiet, no to na pewno kwiaty. Pulower lub golf to na pewno sweter. Lwia wśród kwiatów, no to lwia paszcza. <clears throat> Utrata pamięci, no to amnezja. Był nim Otello. No Otello u Szekspira to był Maur. No, mamy U, ale są dwie możliwości. Albo go można wpisać tu, albo w tym miejscu. Zobaczmy w takim razie, co zadecyduje, w którym miejscu byłoby można było wpisać. A chociażby następny. Zbiornik na wodę. Zbiornik na wodę to po prostu jest rezerwuar. I ten wyraz już posiada literę U. Zawiera R, Z, W, R. No to już teraz widać. Też jeszcze ani nie rozstrzyga, bo i tu kończy się na ur, i tu kończy się na ur. Musimy szukać jeszcze czegoś innego.
Rezerwuar, to już poszło. Pionowe części bramki, no to słupki. Jan francuski reformator religijny, no to Kalwin. Służy do chłodzenia się, to wachlarz. Popatrzmy, czy by ten wyraz wachlarz gdzieś nie można było wpisać. Tu zaczyna się wyraz na W. Może być tutaj wobec tego wachlarz. Służy do chłodzenia się. Garderoba, ubranie, no to po prostu jakaś odzież. Ozdobny układ otworów, no to może być ażur. No więc teraz tu, albo tu maur, albo ażur, albo tu. Coś by musiało, ten wyraz gdybyśmy mieli, może by rozstrzygał. Tama na rzece. Teraz tak, szeroka, długa wstęga to jakaś szarfa. Kolor czerwony z odcieniem fioletowym, no to będzie amarant. Chroni kartki książki, no to okładka. Rodzicielka to matka. Zobaczmy, co dalej jeszcze. Domowy lub śledczy areszt, rodzaj ostrzeżenia. No, trudno w tej chwili zobaczyć, jakie to mogłoby być. Dopiero jak będziemy mieli jakieś litery, to nas może podpowie nam. Ma twardy dysk, no to komputer, no to U ma ten wyraz U. W którym miejscu mamy tutaj U? W którym miejscu można by ten komputer wpisać? Tylko w tym. Komputer. Dalej. Skoro tu mamy RB, mieliśmy świnka pełna monet, to może ta skarbonka tutaj by nam pasowała, no bo gdzie indziej takiego dłuższego wyrazu nie mamy, więc tę świnkę, skarbonkę wpiszemy tutaj. Skarbonka. No to już właśnie nam rozstrzygnęło. A ur mamy, czyli tu będzie Maur, był nim Otello, a tu będzie ażur. Ozdobny układ otworów. No troszkę nam to już pomogło. Teraz tu mamy czteroliterowy wyraz na A, rzymski bóg miłości. No to może być tutaj Amor.
Dalej. No, szukajmy teraz tak, komputer tu żeśmy sobie wykorzystali. Komunia udzielana osobie umierającej to jest wiatyk. Dawne naczynie do rozcinania ciasta to jest dzieża. Tętnica to może być aorta albo może arteria. Znam język i kulturę Saudyjczyków. Arabia Saudyjska, no jak sama nazwa wskazuje, posługuje się językiem arabskim. No więc tak, arabista, znawca, tu nam by pasował. Arabista. Tężyzna fizyczna to jakaś krzepa, uczestnik dawnej wojny to jakiś kombatant albo weteran, mamona, szmal, no to jakieś pieniądze, zobaczymy, co nam nie będzie pasowało. Stale poucza innych, no to taki mentor może, papier do rysowania, to może być karton, błękitne u dziecięcia, no to błękitne oczy, to zdrobniale powiemy oczęta. Kierownik w firmie to będzie szef. O, i tutaj by nam pasował kierownik i w firmie to szef mamy tutaj. Teraz tak. To już jestem. Mamona szmal, no to jest po prostu pieniądze. Forsa możemy, to tu nam pasuje forsa. Mamona szmal, forsa. Jest cierpliwy. No, często się mówi, że papier jest cierpliwy. Dalej, tajemnica to jakiś sekret. Zielone liście na kwaśną zupę to szczaw. Spis i sprostowanie pomyłek drukarza, no to będzie oczywiście errata. Wydaje ją kasjerka, no to będzie resztę. Imię Arciuch aktorki Tamara Arciuch. Nietykalna świętość to jest tabu. O, tutaj mamy tabu. By nam pasowało. Nietykalna świętość. No tu mamy rodzicielka, tu mamy MAT. Z tego wynika, że tu będzie matka. No mniej więcej już wiemy, jakie tu wyrazy mielibyśmy. No zobaczmy, które wydały się, tu mamy literę z literą U, up. Mieliśmy tam, że <clears throat> te pionowe ścianki bramki, pionowe części bramki, to byłyby słupki, tu by nam pasowało słupki. Napis umieszczony nad tekstem to może być nagłówek. No tu by nam pasował nagłówek.
Nagłówek. Teraz tam mieliśmy tama na rzece, no to zapora, akurat nie tu by nam pasowało zapora. Dalej, no tu mamy A, I, jest cierpliwy, gdzieś było papier, nie wiem, jest cierpliwy, żeśmy tam gdzieś pisali. Wydaje się, utrata pamięci, aha, a utrata pamięci przy okazji, tu mamy N, tu mamy Z, to miała być amnezja. No, amnezja. To rezerwuar amnezji. Ja. O, P, D, C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 2, 3, 4, 5, 6, 7. No zobaczmy jeszcze ten rodzaj ostrzeżenia. Uczestnik, papier do rysowania błękitne jest cierpliwy. Tu mamy papier. Co by jeszcze można? Tutaj mamy pod literę L i I. No, mieliśmy Jan, reformator Kalwin. Dalej, co by jeszcze można było znaleźć, próbować? Tutaj mamy R i T, no to może być errata tu wpisane, errata. Spis i sprostowanie pomyłek, errata. Teraz tak, forsa. Co mielibyśmy tutaj? Amnezja, amnezja. Aha, tutaj brakuje jednej czarnej tej kratki. Ta amnezja tu by pasowała. Amnezja. Zanik, utrata pamięci. Tutaj mamy KE. Mieliśmy jeszcze tajemnicę, czy tam tajemnica, sekret by nam pasował tutaj.
No, spróbujmy wobec tego któreś te wyrazy, co mają być podwójne. To znaczy, że w tym miejscu mają być dwa wyrazy. Tu mieliśmy pulower lub golf, to na pewno będzie sweter, ale zobaczmy jeszcze. Drugi wyraz można, bo została jedna litera, drugi wyraz można utworzyć weteran. Weteran, tam było uczestnik dawnej wojny. Czyli na tym polegało, że takiego jednego wyrazu sweteran nie ma. Po prostu tak na zakładkę dwa wyrazy, sweter i weteran. No to podobnie może być szorował go majtek. Pokład na przykład mogłoby być pokład, szorował go majtek, a drugi wyraz może być okładka, chroni kartki książki, okładka. Dalej. No to wykorzystujmy teraz te następne jeszcze. Tutaj mamy K i kończy się na N. Papier do rysowania, to może być karton tutaj. No, na O zaczynał się nam jeden wyraz, były takie jakieś oczęta, błękitne u dziecięcia. No właśnie, oczęta. Dalej, tu mamy na A zaczyna się, domowy albo śledczy, to będzie areszt. Areszt, a drugi wyraz, 5 liter w tym wyrazie wspólne, że wydaje kasjerka, wydaje reszta. Areszt, a tu mamy reszta. No, nie ma takiego wyrazu areszta, a po prostu dwa wyrazy zawierające 5 wspólnych liter, reszta. Teraz możemy wrócić do tego wyrazu tutaj. Mamy pod pierwszym piętrem. No to mamy, to jest parter. Parter. I mieliśmy Lwia część garderoby, szeroka, nie wiem, kolor czerwony, rodzaj ostrzeżenia, dawne, tętnica, tężyzna, zielony arciu, arteria gdzieś tam mieliśmy. Jeszcze raz napisz ścięcie się krwi tworzący lwia paszcza, garderoba, szeroka, kolor czerwony, ten rodzaj ostrzeżenia, komunia, dawne naczynie, o, tętnica mamy, arteria, arteria. 5 liter wspólnych. Jeden wyraz to jest parter, a drugi wyraz jest arteria. Dalej tworzą pachnący bukiet. No to tworzą pachnący bukiet kwiaty. A już jak zaczniemy czytać od drugiej litery, to mamy wiatyk. To jest komunia udzielana osobie umierającej. Wiatyk. No to teraz weźmy tutaj wyraz na O. Tam było dawne naczynie, stale poucze, zielone liście, część gry, rodzaj ostrzeżenia. Ostrzeżeniem, dawne naczynie, no, ścięcie się krwi, no to będzie skrzep. Skrzep, ścięcie się krwi, a krzepa tężyzna fizyczna, więc krzepa. Teraz zobaczmy, co tutaj może być. Była lwia wśród kwiatów, to będzie lwia paszcza, lwia paszcza, a jak tu zaczniemy czytać od szcza, szczaw, to mieliśmy zielone liście na kwaśną zupę, szczaw, czyli jak gdyby wyraz paszczaw. Teraz tak, część gry w brydża to partia, to sobie możemy tu wpisać, partia. I teraz, czego jeszcze nie mamy wpisanego, tworzą pachnący bukiet kwiaty, to już mamy tutaj. Zobaczmy, garderoba, ubranie, no to właśnie ta odzież. Odzież. I dalej dzieża, gdzieś było dawne naczynie do rozcinania ciasta. Dzieża.
Teraz tak. Imię Arciuch aktorki to była Tamara. To tutaj by pasowało nam Tamara. A kolor czerwony z odcieniem fioletowym to jest amarant. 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 Teraz tak. Szeroka, długa wstęga to jest szarfa. Pasuje nam tutaj. Tu nie wydrukowane zostało jedno czarne pole. Szeroka, długa wstęga. No i został nam stale poucza innych. Stale poucza innych to jest mentor. Ten mentor pasowałby nam tutaj. Mentor. I rodzaj ostrzeżenia to jest memento. Memento. W ten sposób wpisane są te wyrazy podwójne.